Słyszeliśmy jakieś hałasy na zewnątrz.
Szkoda, że nie mogę go jakoś uciszyć po prostu.
Strzały, krzyki, a potem wszystko ucichło.
Cisza. Cisza przed burzą.
Bojąc się poruszyć, aż do waszego nadejścia.
Dobra, do widzenia.
Williams, zabierz nas do portu kosmicznego.
Nie możesz tego
<laughs> Uciszę go zaraz, nie, no nie, no nie mogę przecież.
Zapada ciemnie.
Boże.
Wieczności.
Cicho, Manuel, idź się połóż. Poczujesz się lepiej, kiedy lekarstwo zadziała.
No właśnie. Dobra, wychodzimy stąd, moi drodzy. I teraz musimy iść tędy, zgaduję. Skoro skakać nie można, hopsać. O, miałem rację. Nihlus! Co tam? A to ma drugie widmo jest. Ej, a drugie widmo, o kurczę.
Saren?
O, się znają. Jak miło, jak miło.
Nihlus.
Ale brzydkie ryje mają. Hu, hu, hu.
To nie twoja misja.
Ale jego na twarzy te białe takie znaki mi się bardzo podobają.
Rada uznała, że przyda ci się w tej sprawie pomoc.
Nie stój nigdy plecami do przeciwnika.
Spodziewałem się getów. Nie jest dobrze.
Nie martw się. Mam wszystko.
Ha! Wiedziałem, że jak pójdzie sam na zwiady, to zginie. Wiedziałem po prostu, nie? Mocy fala ognia, przykład klawisz spacja, by oszukać chód. Ale statek, zobaczcie, to ten statek, co był na filmiku na początku. Widzicie? Co tam? Kto tam jest? O! Następne nasze oddziały? Nie. No to ukrywaj się. Tu jest, tu jest, o kurde. O fuck, o fuck. O fuck, to jest zombie ten głupi! A! No nie, zginę, nie, nie, przecież zginę, ludzie, ludzie, nie zginę, nie zginę, nie uda, nie. Nie dzisiaj. Tak, nie uda, udało się przeżyć, brawo. Tutaj przyjdziemy. Giniesz, dobra, Geth poleciał. To jest... Nikt, dobra, lecimy na zwiady. No jasne, że było blisko. Sprawdźmy, co się dzieje. O, chyba tarcza mi się odnowiła. To nie wiem, co to jest. To, co to jest ciekawe. Sprawdźmy. O Jezu! Co ja zrobiłem? O mój Boże, zabiłem swojego, ale fail, oh my god.
Bezpieczny.
Oh my god, ale ja zginę chyba, no nie. Dobra, zapiszę z tej, tej grę. O, przypomniałem się. O, zapiszę, bo padnę pewnie zaraz, no bo dam się zabić może, nie wiem, nie wiem naprawdę, co teraz ze mną będzie, co ja zrobiłem w ogóle, jak jestem głupi. No, gin ty gecie głupi.
Coś się poruszyło. Tam, za skrzyniami.
Ciekawe co?
Zaczekajcie! Nie strzelać! Jestem jednym z was! Człowiekiem!
Co tu robisz?
Co się tak czaisz?
Przepraszam, nie skradałem się.
No i słusznie, no.
Przed stworami.
Ale mogę się kogoś poinformować.
Nazywam się Powell. Widziałem, co spotkało tamtego Turianina. Ten drugi do niego strzelił.
Haha, wiedziałem, widzicie, widzicie? To nie był get, nie, powiedz mi coś stało.
Muszę wiedzieć, jak zginął Nihlus.
Ten drugi był już wcześniej. Czekał na przybycie twojego znajomego. Słyszałem imię...
No jak to były dwa widma, no to logicznie się znaje, co nie?
Się znali.
Nie, mam rację, mam oczywiście.
Ja się nieco wyluzował i Saren go strzelił mu w plecy.
Głupek.
Dobrze, że mnie nie widział za tymi skrzyniami.
Dobra, i co z tym nadajnikiem, dowiedzmy się, bo ja nie wiem naprawdę.
Podobno nadajnik Protean został przewieziony do portu kosmicznego. Co się z nim stało?
Też mnie to ciekawi.
Jest na drugiej platformie. Pewnie tam kierował się ten Saren. Wskoczył do kolejki zaraz po tym, jak zabił twojego kumpla.
Mhm.
Wiedziałem, że ten nadajnik oznacza kłopoty. Wszystko się spieprzyło, gdy go znaleźli.
Haha.
Najpierw pojawił się ten cholerny statek baza, a potem nastąpił...
A jak?
Zabili wszystkich. Wszystkich! Gdyby nie te skrzynie, też byłbym już...
Ale nie jesteś, więc ciesz się. Dobra, ruszamy.
Musimy odnaleźć ten nadajnik, zanim będzie za późno.
Powinniście zabrać się kolejką towarową. Tam właśnie poszedł ten drugi Turianin.
Spoko, dzięki za info, ziomek.
Ja nie mogę tutaj zostać. Muszę się stąd wyrwać.
Powodzenia! Zapisywanie zawartości, dobra, lecim. O, widzę, H P mi się zre... O kurde, o, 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 o. Fuck, ja mam mało H P, ja nie mam co w ogóle wychylać się nawet. Pomóżcie mi! Dobra, ten, ten żyje. Teraz tamtego muszę jakoś ubić. A, tam na żywioł, haha! Gin, ty pieprzony gecie, zobaczcie, jakie one brzydkie są. Tu musimy zejść, tarcza, tarcza. Kolejka, kolejka, o kurde, o nie, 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 o, no nie, no padłem, my god. Początek już śmierć, cholera jasna. Znów ostatnią grę, pokaż tylko czytania, e, ekran czytywania, czekaj, który to było, o Jezu, który to było to? Eden Prime, Eden Prime. Macie z tego krótkiego awka, ale gramy dalej. A, ale mam mało H P, o nie, tego chyba już nie przejdę. Nie, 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 padnę, padnę znowu, nie, jestem, jestem, jestem zawiedziony sobą. To tu mogę przejść, mogę. Gin, dobra, ten zginął i tutaj patrzcie, wejście smoka będzie takie tutaj w tego, ale już nie żyje. Gin! Teraz wiem, że muszę być ostrożny.
Dam ci radę? Nie dam ci rady, muszę jeszcze trochę bardziej w prawo. Może teraz tak jest! To, to mi się uda. Dobrze. Idźmy dalej. Mam mało H P, także trochę mi się już odnowiło. Jest jeszcze jeden i zginął w tym mo- Nie, nie zginął, co ja gadam. Stoi tam jeszcze skubanie. O, no znowu padłem, Boże, już drugi fail, wybaczcie mi za to, ale tak jak mówię. Drugi raz gram dopiero w tą grę. Znaczy pierwszy właściwie już od dwóch lat. Eee, Boże, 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 dobra, tu, zacznijmy stąd. Tu muszę uważać, bo wiem, że tu są, żeby jak najwięcej H P mieć zatrzymać. Pomóżcie mi, taka propozycja dla was. A może stąd ich zajdę? Nie, ja ich tak zajdę, na hardcora. Jakoś tutaj spróbuję ich tutaj... Tak, jakoś, jakoś dam radę? Nie, tak to nie dam rady chyba. Chociaż... Nie mogę, muszę stracić jak najmniej y, H P. Bo w innym razie padnę. Dalej. O, prawie zabiłem go. Udało się. Udało się i tego, tego, tego. Tak jest, udało mi się i to jest jeszcze jeden. Jeszcze jeden, przepraszam. I... Tu jest jeszcze jeden i tego mi się chyba udało zabić bardzo szybko. Dobrze, udało się. Nie straciłem dość dużo H P, ale... Niestety mój, po, mój tutaj właściwie kolega z teamu Kaidan zginął. No, szkoda, szkoda ciebie kolego, ale... Walczyłeś dzielnie u mego boku. Jedziemy dalej. Jeżeli teraz padnę, to po prostu kończę ten odcinek i tyle, bo... Ma sensu. Myślę, jakoś potem ogarnę, jak to przejść. Uda mi się, uda mi się, udało mi się. I teraz tylko tu to zrobić. Aha, ha, ha. Myślę, że mi się też go uda zabić, jak jakoś zepnę pośladki, jak to się mówi. Tak, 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 tak. No, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, ziomek, dawaj. No nie, o Jezu, o Jezu. Nie, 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 nie. Co to jest za gówno jakieś dobre? Zmienię broń, bo to jakoś tak... To jest niszczyciel getów jakiś. O kurde, to jest jakiś... Czego ja go nie mogę w ogóle trafić? Co się dzieje teraz? Gówniany niszczyciel getów, będziemy tutaj podskakiwać. O, trochę H P mi się odzyskało z tego co widzę, ale jak ja mam go zabić? Niszczyciel getów. E, jak tutaj zacim rozkaz?
Nie teraz, komandorze!
Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, uciekaj.
Przesady, no co to jest? I lak, lak, no nie teraz. Jest w ogóle ludzie, weźcie, po, pomóżcie mi jak go zabić, ja nie wiem. W ogóle jest, a ja nie wiem jak go zabić, ludzie. Co to w ogóle jest? What the hell? Tak, teraz, teraz, teraz się uda. Tak, udało mi się! W końcu! Zapiszę lepiej, bo po prostu już... No nie mogę, no dlaczego? Dlaczego? No nie, nie wierzę, nie. To jest gówna, będą mi tutaj podskakiwać. Trzeba przejść dalej, żeby był jakiś tam zasięg. O, ale jestem dobry w biegu, tutaj ich cisnę w biegu! Ale broń mi się przegrzewa. Udało mi się? Nie, jeszcze nie. No nie, następny niszczyciel, nie, nie, nie. Tylko nie niszczyciel, tylko nie niszczyciel. O nie, no kurde! O, nie, nie, nie. Nie wierzę po prostu. Zastanawiam się teraz. Dobra, ostatnia próba, ostatnia próba i po prostu dalej kończę, bo to jest po prostu porażka. Jezu, już trzeci fail, no kurde. No ale skąd ja zaczynam w ogóle, kurde, i teraz znowu miał problem, żeby choć jak najwięcej H P. Dobra, ten leży, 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 dobra, leży. Tego, tego szybko ściągnę, myślę. A na tego mam coś specjalnego. O nie, o nie, ale zlamiłem. Dobra, leżysz, teraz czas iść dalej. Brzydłe gety. Dobra, tego się udało. Teraz tego nie, tego chyba z mojej broni tylko mogę zabić, z tego co zauważyłem. Oh my god, oh my god, oh my god, nie, dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Perki nie chcę, to chcę. Teraz co ja mam zrobić? Mojej broni chyba muszę go. No i co się dzieje? No i co teraz? Broń mi się przegrzała. Nie wiem, naprawdę, ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Trzymaj sp- spacja, albo otwórz na akton chudu. A, właśnie! To udało mi się! Yy, co tam miałem powiedzieć? Nakliknij prawym przyciskiem myszy i obróć kamerkę, aby wziąć na cel niszczyciela getów. Kliknij rzut kajdana. Rzut kajdana, gdzie to jest rzut kajdana? Pozwala ci coś przyciskiem blablabla. E, nie wiem, no to? To jest to?
Wow! No ale teraz też coś nie mogę nic zrobić. Dobra, następna opcja. Znowu nic, no dobra. No to następna, spróbujemy. Nie wiem, ja nie wiem, ludzie, naprawdę nie wiem. Chyba skończę odcinek na tym, bo nie wiem, jak ich zabijać. Wybaczcie, niestety. Ale czym by była gra bez failów? Sami będziecie musieli przyznać. Obwód taktyczny chód. Aby otworzyć taktyczny chód, kliknij moc rzutu Kaidana. Moc rzutu Kaidana, muszę to znaleźć. Nie wiem, nie wiem jak go zabiję. No będziemy kombinować jakoś, nie? Kaidan nie, to, to Ashley, to jestem ja, Shepard. To jest to chyba. Nie. O Jezu, to nie to. Troszkę dalej, wiadomo. Kliknij w prawym przyciskiem obróć kamerę, aby wziąć na cel niszczyciela getów. Kliknij moc rzutu Kaidana. Moc rzutu Kaidana. Aha, rozumiem. To ziomek na niego. Tak. O tak, to jest to, dobra, już rozumiem, rozumiem jak ich zniszczyć, dobra, ale lak, lak, nie teraz. Mamy tam przeciwników, lewy shift, aby przejść krótki dystans. Lewy shift. Lewy shift, przebiegniemy krótki dystans. A, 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 teraz na ciebie czas, gecie głupi. O, niszczyciel getów, udało się, zabiję go, zabiję go, uda się, uda się. No nie, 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 przy, nie teraz, nie teraz, nie teraz, szybko, szybko. Ładuj się, ładuj się. Teraz jest krytyczna sytuacja. No krytyczna sytuacja, mam ostatni, ostatni hit. Tak jest, udało nam się, ale chyba w oddali jest jeszcze jeden przeciwnik. Tak, to go tutaj tak jakoś z mojej broni myślę, że go ściśniemy. Lecimy dalej, jak najszybciej. O kurczę, przepraszam was znowuż. Eee, nie, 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 pierwszego. No Jezu, ludzie, wybaczcie mi to, ale już nie chcę minimalizować specjalnie na to. Sprawdzę potem. Dobra, dalej sprawdzimy. Szybko, szybko, szybko. Jeżeli mi się uda to przejść, to kończę ten odcinek. Nie, tego pierw. Nie, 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 nie. Kaidan nie żyje, zostałem sam. O Jezu, ludzie, ludzie, ludzie. Pomóżcie mi, co ja mam zrobić teraz? Udało się, udało się go zabić. Dobra, teraz tego. Gad, szybko, szybko, szybko.
Dawaj, dawaj go, dawaj go, Shepard, jestem z tobą, jestem z tobą! Tak, ten pad, teraz ten, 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 go, go, go! Padła mu osłona, dawaj, jestem z tobą! Bum, ale to jest jakieś takie dziwne, nie lubię z tego strzelać, to spróbujemy z karabinka. Tak jest, udało nam się, jest! Uff. No ale myślę, że sam tego nie przejdę niestety, skoro Kaidan i Ashley padli. No cóż, zapisuję tę grę i kończę ten odcinek, tak myślę. A w następnym będziemy trudzić się sami z takim malutkim H P, no, aby przejść tam dalej, no dobra. Zapisujemy grę. Oczywiście, czym była gra bez krótkiego lagu. Zapisujemy tutaj na tym właściwie, niech będzie. Zapisz grę. Tak, oczywiście. Zapisz już czwarty. No jak zwykle musiało być cięcie na sam koniec odcinka. O, Ashley, jesteś ze mną i Kaidan, o tak ludzie, jak ja się z tego powodu cieszę. Tak więc nie będę osamotniony, będę miał przy sobie dwóch wspaniałych y, wojowników, właściwie y, tych Marinesów. Y, no i myślę, że uda nam się z ich pomocą oczywiście przejść tam, y, pokonać tamtego, jak on tam miał, już nie pamiętam, na S. No dobra, no to bez zbędnych przedłużeń, żegnam się z wami, do zobaczenia i do widzenia.